Cześć, to the sweet L P S.
Chcemy ogłosić konkurs.
Konkurs będzie podzielony na dwa etapy.
Uwaga, w pierwszym etapie już będziemy odejmować zawodników.
Hej, przejdźmy do nagród.
No dobra. Pierwsze, pierwsze, pierwsze!
<clears throat> Zacznijmy od trzeciego.
Yy, za trzecie miejsce dostaniecie od nas list and suba. Number two!
List, słupek i łapka. Oczywiście w górę.
Łapka w górę będzie przy takim filmiku, co najbardziej nam się spodoba.
Będziemy oglądać dwie godziny. Maraton!
Sweetaśnych filmów!
Und miejsce pierwsze.
Pierwsze miejsce jest bardzo nietypowe. Będziecie mogli dostać albo Zniszcz ten dziennik, albo To nie książka. Wpiszcie w komentarzach ten, co wygra, jakie, co będzie bardziej chciało, suba i łapkę w górę. Pierwszy temat konkursów to...
Wycieczka szkolna. Filmik ma trwać one minutę z twojego życia.
Zapisy są do trzeciego maja. trzeciego maja będziemy, y, zrobimy filmik informacyjny, co macie robić dalej.
To papatki!
A w ogóle dzięki za dwadzieścia jeden subów, coraz was jest więcej, yy, więcej też jest komentarzy, to piszcie i w ogóle. Cześć!